Obiecujesz sobie, że już więcej tak nie postąpisz, ale dalej tak robisz? Obiecujesz sobie, że rzucisz palenie, ale nadal palisz? A może obiecujesz sobie, że już więcej nie pozwolisz komuś siebie tak traktować, a dalej pozwalasz? I co się dzieje? Łamiesz własne obietnice względem siebie. Jeśli zdradzasz siebie, to przestajesz mieć zaufanie do siebie. Gdy nie ma zaufania, nie ma odwagi, bo wiesz, że gdy coś się wydarzy, to nie możesz sobie ufać, bo zapewne zawiedziesz siebie tak, jak do tej pory to robiłaś. Wyobraź sobie, że tworzysz spółkę z partnerem, który nie wywiązuje się z zadań i łamie ustalone zasady w waszej firmie. Czy dalej będziesz mu ufać? Oczywiście, że nie. Czy osiągniecie sukces i cel? Raczej nie. Więc jeśli sama siebie zdradzasz, to twoja relacja ze sobą też się sypie. Ty masz być dla siebie najlepszym przyjacielem, najlepszym kompanem i najlepszym wspólnikiem. Dlatego dotrzymuj sobie słowa. To spowoduje, że z odwagą będziesz wychodzić do ludzi, do swoich klientów i budować swój biznes bez poczucia wstydu czy też lęku.